To, że ty lubisz mieć kudły jak niestrzyżona owca, nie znaczy, że...
Ja...
Miejsce. Właściwie tylko wtedy się uśmiecham. Do czasu, aż zobaczę te cholerne lampy UV.
Wielka szkoda, że pielgrzym dał nam tę wodę.
Hej, ja jestem tym pielgrzymem. O co chodzi?
To ty? Super. Dostaliśmy dzisiejszy przydział, ale Maria chce umyć tą wodą włosy.
Bo nie zniosę kolejnego dnia z takimi jebanymi kłakami. To, że ty lubisz mieć kudły jak niestrzyżona owca, nie znaczy, że...
Ja tylko chcę podlać rośliny, Maria. Na co ci piękne włosy, jak umrzesz z głodu?
Dziś będzie padać, jestem tego pewna. Zużyjesz wodę, a później będzie padać. Tym roślinom nie potrzeba aż tyle wody. A ty pokazujesz w ten sposób, że masz gdzieś moje potrzeby.
A jeśli nie będzie padać?
Będzie, jestem pewna.
Bo? Od kiedy stałaś się lokalną pogodynką?
Czuję to w kościach.
Musimy trzymać nerwy na wodzy, żeby podejmować mądre decyzje.
Co to niby ma znaczyć?
Sama zaczęłaś mówić o czuciu zbliżającego się deszczu w kościach.
A ty byłabyś szczęśliwa, żyjąc w chlewie.
Moje panie, opuszczam was.